A jednak wczoraj na plaży ratownicy zauważyli spore ilości sinic. Po konsultacjach z inspekcją sanitarną podjęto decyzję o zakazie kąpieli na wschodniej części plaży. Na wieżyczkach pojawiły się czerwone flagi. Sinice są niebezpieczne dla zdrowia, mogą spowodować uszkodzenia skóry, powikłania neurologiczne, układu pokarmowego, a nawet uszkodzenia wątroby. Dobra wiadomość jest taka, że już dziś zakaz ten został cofnięty i wszędzie można się już kąpać.
Zgodnie z uchwałą Rady Miasta OSiR organizuje cztery kąpieliska, trzy na wyspie Uznam, jest to kąpielisko Uznam Zachód, Uznam i Uznam Wschód. I na Warszowie czwarte kąpielisko, kąpielisko Warszów. W dniu wczorajszym podczas rutynowej czynności, jakim jest obserwacja wody na kąpieliskach, kierownik ratowników poinformował mnie, że istnieje duże podejrzenie, że są ogniska sinic, które sugeruje, żeby po prostu wyłączyć je z użytkowania. Po konsultacji z świnoujskim sanepidem udałem się do prezydenta miasta Świnoujście jako organizatora kąpieliska i zarekomendowałem mu wyłączenie z użytkowania dwóch kąpielisk z czterech, czyli tylko część plaży, z uwagi na podejrzenie, że występują sinice. Prezydent Świnoujścia bez zawahania zdecydował, że bezpieczeństwo osób przebywających na plaży jest najważniejsze dla nas wszystkich, dlatego też decyzja o czerwonej fladze, ale podkreślam, tylko i wyłącznie na dwóch kąpieliskach, Uznam i Uznam Wschód, a więc tych kąpieliskach, które są zlokalizowane od bazy ratowników w kierunku wschodnim. Nadal funkcjonuje kąpielisko Warszów i kąpielisko Zachód. Decyzja ta była podjęta, tak jak powiedziałem, w trosce o bezpieczeństwo osób korzystających z plaży. Czekamy na wyniki badań przeprowadzonych przez Sanepid. Jeżeli okaże się, że nie ma już zagrożenia sinicami, od dnia jutrzejszego prawdopodobnie będą wisieć znowu cztery białe flagi, które będą pozwalały wszystkim osobom korzystającym z naszych czterech kąpielisk móc korzystać.